Hej, po długiej przerwie zaglądamy z powrotem do mojego pudełka z maseczkami. Jak widzicie, trochę tego jest, więc trzeba się brać do roboty. I myślę, że dzisiaj pójdzie któraś z tych masek węglowych Bielendy. To są maski, które można kupić m.in. w drogerii Rossmann po 2,99, coś takiego. Ja wzięłam wszystkie trzy. Bardzo jestem ciekawa tych masek, bo ja bardzo lubię maski na bazie glinki, na bazie węgla, czyli te wszystkie czarne, one się wydaje, że są takie mega oczyszczające, więc postanowiłam oczywiście to wypróbować. Co my tu mamy do wyboru? Mamy maskę żółtą, która jest taka typowo do cery mieszanej tłustej. Nie wiem, czy tu widzicie, bo coś mi ostrość nie łapie. To jest z aktywnym węglem, glinką zieloną. Druga jest chyba bardziej nawilżająca, to jest cera sucha i wrażliwa z algami. Wszystkie są oczywiście z tym węglem. I ostatnia to jest cera dojrzała, również węgiel i czerwone winogrona. I tak się zastanawiam, dzisiaj chyba użyję sobie tej maski, bo nie wiem czemu, <laughs> jakoś tak mi się od razu ta na dzisiaj wydaje najbardziej treściwa, bo trochę mam też wysuszoną skórę, albo nie, zrobimy sobie to. Pokażę Wam jeszcze szybko, jak sobie już przygotowałam skórę. Tutaj mam ten nieszczęsny trochę produkt Sephory, ten taki miodek, nie wiem, czy go kojarzycie. Ja go kupiłam, pokładałam w nim naprawdę duże nadzieje, ale niestety nie jestem z niego zadowolona, bo nie do końca sobie radzę z tym makijażem i jakiś taki jest dziwny, także ja go już kończę i mam nadzieję jak najszybciej wydękuję. Do mycia twarzy ostatnio używam tego produktu, to jest ogólnie produkt La Roche-Posay żel Lipikar i to jest żel, który jest praktycznie przeznaczony i do twarzy, i do ciała. Ja nigdy takich produktów nie używałam, w sensie i do twarzy, i do ciała, ale mam ochotę teraz trochę też przerzucić się na takie kosmetyki apteczne. Też mam zamiar kupić sobie albo z La Roche, albo z Iwostinu całą tą serię do cery tłustej. Trochę ostatnio tą swoją skórę niestety zaniedbałam i widzę tego efekty, albo raczej skutki. No i ogólnie zawsze przed maską nakładam peeling. Dzisiaj z racji tego, że gdzieś trochę czuję, że ta skóra jest sucha, nie użyłam peelingu ziarnistego, grubego, tylko ten ze Stendersa, który był w którymś tam pudełku urodowym. To jest też dziwny, powiem Wam, produkt, bo on nie ma w sobie drobinek, ale też nigdzie nie ma napisane, że jest to peeling enzymatyczny, więc nie bardzo wiem, czym on ściera. Natomiast jak wybieram właśnie te maski takie bardziej oczyszczające, to raczej już nie męczę jakby tej skóry takim ciężkim peelingiem, tylko właśnie wybieram taki delikatniejszy. Widzicie tutaj, nie zwracajcie uwagi na mój tłusty łeb, dlatego że ja mam na głowie w tym momencie olej i castor oil, więc po prostu wyglądam pięknie, jak widzicie. Powiem Wam tak, teraz już jestem jakieś, nie wiem, 3 minuty po oczyszczeniu twarzy i czuję, że ona jest strasznie zeschnięta i taka ściągnięta, więc nie wiem, czy dobrym pomysłem będzie używanie tej maski i chyba ją zmienię jednak na tą niebieską. Nie wiem, czy to nie jest za duża maska na raz, aczkolwiek tutaj jest napisane co?
Nie wiem, czy nam się nie zeschnie, jak sobie ją zostawię. Dobra, wchodząc w jakieś tam szczegóły, maskę nakładamy tylko na 10 minut na twarz. To jest bardzo mało jak na maskę. I tutaj w składzie mamy algi chlorella, które oczyszczają z toksyn, pobudzają mikrokrążenie, stymulują kolagen, elastynę. No i oczywiście ten aktywny węgiel, który działa jak magnes. Ja sobie w tym momencie już zamówiłam tą maskę czarną z AliExpressu, tą azjatycką typowo. Jestem strasznie ciekawa też jej działania. Nie wiem, czy to widzicie, ale widzicie, chyba na całym środku nosa zrobiła mi się po prostu paskudna krosta, która boli i wyglądam, jakbym miała tu gluta. Dobra. Maska kosztuje 2,99, nie wiem, czy to już mówiłam, bardzo ładne opakowanie, naprawdę bardzo mi się podoba, rzuciło mi się od razu w oczy i dlatego postanowiłam ją kupić. Maska jest całkiem czarna. Taka jest dość, znaczy można się ją całkiem upaćkać, jak się jej używa, co widać zresztą. Zapach ma na razie ciężko wyczuwalny. Nie, nie czuję nic. Nie czuję nic. Wygląda tak. Takie błotko, ale no trochę jednak jest ciężka w użyciu, w sensie z takiej tej saszetki. Myślę, że bardziej by się sprawdziła, jakby była w jakimś, nie wiem, słoiczku. Ja nie boję się też, że wypaćkam sobie włosy, dlatego że takie będę zaraz myła. Powiem Wam tak, nałożyłam, znaczy tutaj jak widzicie trochę mi się jakby nałożyła na nos i ja w tym miejscu miałam 2 dni temu plasterek ten na wągry i jakoś chyba nałożyłam go tutaj na suchą skórę i on mi zdarł tutaj cały naskórek i już czuję, że bardzo mnie to piecze, no ale cóż. Chyba jednak tutaj ta saszetka starczy nam tylko na raz, bo tę maskę się nakłada, żeby tutaj przykryć całą tą twarz, trzeba nałożyć taką grubszą trochę warstwę. Ale już czuję, że jest fajna. Szkoda, że tylko się utrzyma 10 minut, znaczy, bo nie wiem, czy to wystarczy, ale słuchajcie, w momencie, kiedy ją nakładacie, to już wiecie, że już czujecie to takie oczyszczenie, serio. Ona jest jakby trochę, nie wiem, granatowa, czy mi się wydaje? Tak wchodzi w niebieski. Nałożę tutaj na tę moją krostę na nosie. Nic mi nie piecze, absolutnie nic mi nie piecze. Jestem ciekawa, jak ta maska sprawdziłaby się w czym? Z peelingiem takim ziarnistym, mocnym, żeby najpierw tą skórę porządnie tak przeczyścić tym peelingiem, a później nałożyć maskę. Pewnie z następną maską tak zrobię, bo ja mam jednak cerę typowo tłustą i takie rzeczy mi nie są straszne, tylko w tym momencie czuję się trochę też przesuszona.
Jest niesamowity komfort nakładania. Ona po prostu się nakłada, zobaczcie, tutaj praktycznie dużo, jakby nie musiałam się namachać tymi paluchami i ona nie ma takich prześwitów. Nakłada się całkiem równomiernie. Bardzo ładnie to wygląda. Zobaczymy, jak się będzie zmywała. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Często jak się nakłada jakieś maski takie z glinką, to gdzieś tak trzeba się trochę namachać, żeby ta skóra była ładnie przykryta, a tutaj wygląda to naprawdę pięknie. I tak jak mówię, uczucie jest niesamowicie przyjemne. Przypominam, że robię tą niebieską wersję. Może trochę sobie tutaj za bardzo zostawiłam tą skórę przy oku. Ale bardzo dobre wrażenie pierwsze, naprawdę. Ona jakby na razie jeszcze nie zastyga. Czuję się niesamowicie komfortowo. I nie zostało mi już nic, także zużyłam ją całą. Zdecydowanie w sam raz. Można ją jeszcze na upartego trochę gdzieś tam przenieść na szyję. Dobra, tak wyglądam. Mogę iść teraz na miasto na przykład. Na razie nic mi tu nie zastyga na tej skórze. Jak widzicie, świecę się jak nie powiem co. I jestem ciekawa efektów dalszych. Uwaliłam cały zlew, bo próbuję właśnie tą maskę zmyć z palców i spod paznokci. Na pewno fajną opcją było, jakby tą maskę można było kupić, nie wiem, z pompką, albo nakładać ją jakimś pędzelkiem może, nie wiem. Czekamy 10 minut i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Na razie jest ok. Zaczynam się ściągać powoli, ale jak widzicie, maska nie wysycha, nie robi się taka jasna. Chociaż może tu? O, robi się. No, to ona zastyga tak samo jak, <laughs> nie mogę mówić, zastyga tak samo jak maski glinkowe. Tutaj mi też już pozastygało, czyli zastyga podobnie jak maski glinkowe, więc już teraz się nie dziwię, że trzeba ją trzymać tylko 10 minut. Słuchajcie, powiem Wam, że ja nie wytrzymałam 10 minut, siedzę gdzieś około może 7, 6, bo już strasznie zastygłam, nie wiem, czy nawaliłam za dużo tej maski na siebie. Widzicie, tutaj w niektórych miejscach mi zastygła, tutaj na policzkach jeszcze nie, ale te policzki to jakoś tak wydaje mi się, że nakładałam więcej. I idę się zmywać, bo już mnie to boli. Okej, jak już widzicie, jestem po jakieś takim się w ogóle światło zmieniło. Umyłam się już od razu cała, jak widać i czuć. I co Wam powiem o tej masce? To brawo dla mnie, bo nie ogarnęłam tego, że nałożyłam sobie sweterek jasny i jak już go pozdejmowałam, no to wiadomo, że sweterek jest do prania.
Nie podoba mi się ta maska pod tym względem, że tak zastyga. Ja jednak nie przepadam za takimi maskami. To jest bardzo dziwne, takie dyskomfortowe uczucie. Nie możecie mówić, nie wiem, nic robić. To jest takie mało przyjemne, więc nie wiem, czy będę sięgać jeszcze po te maski, aczkolwiek czuję się faktycznie takie odświeżenie i ta skóra jest bardzo gładka w ogóle teraz, jak się maca. I jest faktycznie taka świeża. Ja już widzę w lustrze, że parę tutaj przyjaciół chce wyjść na świat, więc zaraz im w tym pomogę. I to też na pewno jest zasługą maski. Powiem Wam tak. Warto wypróbować. To jest koszt naprawdę niewielki, bo to jest około właśnie 2-3 zł. Maska starczy na raz, ma dobre opinie, na wizażu ma chyba 4,5 gwiazdki. Nie wiem jak ta druga zielona, natomiast jeżeli miałabym sięgać po te maski w przyszłości, to wybierałabym tą niebieską nawilżającą, bo tak jak mówię, ta nienawilżająca mi się strasznie zastygła i dawała uczucie takiej suchości, więc tutaj faktycznie tamta zielona to już może w ogóle być hardcorem, więc zobaczymy. Nie wiem, czy widzicie jakąś różnicę tutaj, prawda, w mojej pięknej twarzy, na pewno jest jaśniejsza, ale mówię też światło jest inne. Powiem Wam tylko tyle, że żeby zobaczyć faktyczne efekty, to takich masek trzeba używać, no, zużyć kilka i robić to oczywiście regularnie i wtedy faktycznie, nie wiem, po miesiącu można by zobaczyć, jakie te efekty są. Powiem Wam, że ja w tej chwili testuję również inną maskę z takich oczyszczających. I to jest maska, która była w Pretty Boxie bodajże. Ja jakoś tak zapomniałam Wam o niej powiedzieć, ale używałam już jej 2 razy. I ona też ma takie działanie, ona też jest chyba na bazie węgla. I też ma takie działanie bardzo oczyszczające, no a tak nie zastyga, więc z tych dwóch wybrałabym bardziej tą, no tyle, że ta jest niesamowicie droga, bo ja tam widziałam, że ona gdzieś sięga w ogóle 100 zł. Ale jest wydajna, więc o tej masce też Wam jeszcze powiem więcej. Podsumowując, polecam Wam tą maskę wypróbować, to nie jest duży koszt, 2 zł. Może akurat Wam się spodoba. Może akurat będziecie zainteresowane. Jedyny minus to jest taki, że właśnie ściąga tą skórę, dobrze się zmywa, przynajmniej mi się dobrze zmyło pod prysznicem. Dam oczywiście znać, jak się sprawdzą te dwie kolejne maski. Także myślę, że test jest zaliczony na 4,5, czyli adekwatnie do oceny na wizażu. Także ja się z Wami już na dzisiaj żegnam, muszę coś nałożyć na twarz, bo zaraz mi to wszystko zastygnie. A pokażę Wam jeszcze, co nałożę na twarz. Po takich maskach mega oczyszczających bardzo fajnie sprawdzają się olejki. Ja w tym momencie męczę jeszcze ten olejek z Mokosza, który też był w jakimś boksie. A jak go skończę, to mam zamiar kupić ten olejek z L'Oreala do cery tłustej, zobaczyć, jak się sprawuje. I myślę, że na twarz nałożę sobie ten krem z Exuviance'a, który no jest taki, o powiem, jestem w trakcie testowania, ale jakiegoś tam szału nie ma, no ale jest, więc trzeba go zużyć. Także to by było na tyle. Żegnam się z Wami, nie wiem, dobranoc. Życzę Wam dobrej nocy, dobrego dnia, w zależności od tego, kiedy mnie oglądacie. A ja już zmykam. Pa, pa!